No matter how hard you try, you can't stop us now.
Polska Akademia Krav Maga, obrony przed gilotyną. Czy partner już zaskoczył nas i oplótł ręce wokół szyi, zabezpieczamy biodro. Ręka, bardzo ważne, żeby weszła na bark i w tym momencie będzie nas bardzo trudno udusić i staramy się głową i iść do góry i biodrami. Jesteśmy bardzo blisko. Jak widzicie, ręka przeciwnika nie wytrzymuje, boli go, sprawia mu ból na bark i przez to łatwo broni się przed gilotyną. Jeszcze raz. Biodro, ręka, idę do góry. Ból powoduje, że przeciwnik wypuszcza tę rękę. Hop, kontrola. Bardzo jestem silny i muszę to zrobić z całej siły. Jeżeli będziecie robić obronę na pół gwizdka, to niestety przegracie. Siła musi przestawić się sile. On z całej siły mnie dusi, ja z całej siły kontruję. Wiesz, jak wygrywać? Wykorzystaj to.